Teraz już poskładam sobie tę przekładnię od Parkside'a. Miałem nie nagrywać takiego filmu w sumie, bo na szybko ją rozebrałem. Nie nagrałem, jak rozbieram, ale już pokażę, jak składam, to w odwrotnej kolejności będzie pokazane. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału i zostawienia łapki, jak się spodoba, jak się przyda. Czemu to rozbierałem? Już Wam mówię. Otóż yy, przestało mi działać to blokowanie się uchwytu, żeby dokręcić narzędzie czy wiertło. Od razu powiem, co się stało, a później powiem, jak to działa. Ten pierścień jest pęknięty i przy użyciu większej siły on po prostu się rozszerza i przeskakuje, więc nie trzyma. Za dużej siły użyłem, ponieważ te wkrętarki używałem do <laughs> odkręcania śrub i innych rzeczy. Nie siłą silnika, tylko siłą, wiecie, ręki, nie? Także no nie dziwię się, że to pękło. Po prostu było używane niezgodnie z przeznaczeniem i tak się stało. I teraz już sobie poskładamy, od razu będę mówił, będę Wam pokazywał, jak to działa, nie? Tutaj w środku są takie dziurki, tu idą kulki, podwójnie idą kulki i pod spodem, pod tymi kulkami jest dysk na sprężynie. I tutaj naciskiem tej sprężyny tym regulujemy siłę sprężyny i w związku z tym siłę sprzęgiełka. Kiedy sprężyna naciska mocniej, ciężej jest przeskoczyć przez te ząbki i sprzęgiełko mocniej trzyma. Prosta sprawa, prosta zasada. Wsadzone są kulki, ale to, moi drodzy, idzie w taki sposób. To chodzi tu. W środku jest takiej dziwnego kształtu wkładka. O. Ona tu nie pasuje inaczej niż chyba w jeden sposób tylko. O, taki. I idą takie rolki. Idą takie roleczki. Na każdy wypust dwie, żeby działało w dwie strony, wiadomo. Tak, tak, tak. Nie jestem pewny, czy to dobrze dałem, ale to jakoś nie ma specjalnego znaczenia. I teraz tak. Kręcąc silnik jak kręci, to sobie kręci, nie? Za to i to sobie tu kręci, kręci. Ale jakbyśmy chcieli zakręcić za to, to blokujemy ten pierścień, ponieważ tutaj jest kształt taki, że klinuje się rolka w tym pierścieniu.
I te ząbki są tutaj w tych wcięciach, dlatego to się blokuje. Niestety, tak jak można u mnie zauważyć, o, u mnie ten pierścień tutaj jest pęknięty i to niestety nie trzyma. Czyli jednak odwrotnie, musimy to sobie złożyć od góry i tak wsadzić, będzie po prostu łatwiej. Czyli tu, o, roleczki,
Tata, mogę wziąć jedną szmatę?
no, możesz wziąć. I tu mamy złożony ten układ blokujący. I teraz sobie to już tu wsadzimy tutaj. Także tu już nie będzie widać, jak to działa, ale widać, że o, u mnie już nie działa oczywiście, bo pierścień się rozszerza i to przeskakuje. Ale to tak działa właśnie. No i dalej idą te właśnie kulki. Teraz ten pierścień od sprzęgiełka. Teraz idą zębatki przekładni planetarnej. <clears throat> O, tak. No i teraz pójdzie ta przekładka i to z trzema zębatkami. Czy to mi tam wejdzie? Powinno wejść. O, i teraz idzie już to. <clears throat> Oczywiście ustalamy sobie, gdzie ma być góra. Wiercenie, jak damy do końca sobie i o, to się rozkręciło całkiem. O kurczę, źle. O. I jest do końca wiercenie, czyli to jest góra, czyli tu będzie zmiana biegów od góry. No, coś mi tu nie weszło. Zębatki nie trafiły jeszcze. O, dobra, jest. Dwójka. Dwójka zazębia na tą przekładnię, a jak będzie jedynka, to będzie zazębiać na tą większą przekładnię, zębatkę. No i to możemy sobie już tutaj skręcić.
No i teraz idzie ta zębatka. O, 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 o. O, no tak, dwójka jest do przodu, czyli dwójka łapie tu i wtedy jest, jest szybciej. O. Ok. Ale składamy dalej. Teraz te małe trybiki. O. Ja już się nie będę tutaj bawił w zakładanie tą samą <clears throat> stroną. One chyba są i tak tą samą stroną, więc nie ma problemu. I tu już jest ta końcowa. Aha, ona ma cztery wypusty, pasuje w każdy sposób. Ale coś mi to chyba nie weszło dobrze do końca. Może jeszcze wejdzie, jak pokręcimy tym. O, tak jest. To wchodzi tam do końca i zbierzemy trochę smaru z zewnątrz, damy do środka i zamyka go to. No jest poskładana przekładnia. Oczywiście zamykanie będzie słabo trzymać, bo widzieliście dlaczego. I reszty dopełnia już tylko ostatnia zębatka od silnika, która już napędza, która napędza ten cały układ. Coś mi to nie chce też wejść, oczywiście, bo to musi na zęby celować, pasować. O, pasuje, zamyka się na takie przekręcenie. No i widzicie, cały układ jest poskładany, teraz tylko wsadzić go w obudowę i będzie działał tak jak działał, czyli źle. Więc reszta tematu to już chyba jasna. Na tym zakończę. Zachęcam do subskrybowania oczywiście tam mojego kanału i pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych filmach. Ten akurat przy okazji innej roboty widzicie, ale tak byłem ciekaw, co się tam popsuło. Także pozdrawiam i do zobaczenia.